Witam w kolejnym filmie. Tym razem film przykładowy znowu odnośnie smartfona Motorola Moto G pięćdziesiąt cztery pięć G Power Edition. Okazało się, że po kolejnych dniach testów telefon ma dość osobliwy problem, to znaczy beznadziejny aparat fotograficzny, beznadziejną jakość zdjęć, beznadziejną jakość nagrywania filmów. Może uda się to zaobserwować w tym momencie, kiedy widać na ekranie jakieś dziwne rozmycia, rozmazania, a w ogóle w niektórych sytuacjach robi się taki problem, że mamy jakby wrażenie pływającego włącznika, gdzie wygląda to w ogóle jakoś dziwnie. Spróbujemy teraz obniżyć smartfona i pokazać od góry do dołu tekst, jak to wygląda. Teraz włączymy lampę błyskową, czyli latarkę po prostu. I znowu spróbujemy przytrzymać, opuścić. Optyczna stabilizacja, którą telefon miał mieć, nie działa wcale. Drgania obrazu są takie same jak na smartfonie z kamerką jakimkolwiek bez stabilizacji, nawet starym sprzed kilku lat. Wyłączymy teraz lampę. No i w tym filmie to by było tyle. Przykładowe nagranie. Jest też dźwięk, który sobie można odtworzyć. To nagranie było w trzydziestu klatkach. Spróbujemy teraz w trakcie nagrania zmienić na sześćdziesiąt. Nie da się. Dobra, zatrzymamy.